Witam hodowców. Mamy dzisiaj 1 listopada 2020. Chciałem taki krótki filmik wrzucić, pokazać moją późną młodzież. Tych gołąbków tutaj mam 25. To są gołąbki, które nie były lotowane. Kto tam ogląda moje filmiki, także wie, że zakupiłem kilka par rozpłodowych. Do mnie przyjechały późno, bo w czerwcu. I po tych rozpłodowcach to są gołąbki, które zostały uchowane. Także gołąbki mocno się pierzeją. Kilka sztuk takich może troszkę wcześniejszych to jest po gołąbkach od Zenkę, także te gołąbki już tak po dwa, ale ostatnie lotka już mają. Tak naprawdę fajnie wyglądają, zdrowe gołąbki. <clears throat> Porobiłem tutaj im fajne regałki, żeby sobie siedziały. Niedługo dojedzie gołębnik do mnie, także gołąbki będą rozłączone. Fajnie tutaj samczyki tak naprawdę szaleją. Sami chcą się w pary powoli brać. A co do suplementów, to dostają kilka rzeczy fajnych, oleje, jakieś witaminy, jakiś Gervit, Tauben Gold czy coś takiego. Gołąbki tutaj dostają karmę, pierzeniówkę dobrej jakości. Mam tak naprawdę dwie karmy zmieszane z dobrych firm. Także super pobierają witaminy. <clears throat> Na grzyba dostają tak samo profilaktyczne. <clears throat> Niektóre wyglądają tak naprawdę, jakby były takie dosyć wcześne, ale to są późne gołąbki. Zobaczymy w 2001, bo dużo hodowców mówi, że takie gołąbki się nie nadają do lotu. No zobaczymy, od czegoś trzeba zacząć. A że nie miałem wyjścia, bo te gołąbki do mnie późno przyjechały, to znaczy rodzice tych gołąbków. Także jakoś tam polecimy. Zobaczymy w następnym roku. Mam nadzieję, że COVID nie pogorszy się i nie będzie z tym jakichś tam problemów. No to super samiczka ta niebieska po gołąbkach od Zenkę. Mam kilka tutaj młodych. Tą parę miałem wcześniej tutaj na gołębniku, także to jest samiczka troszeczkę wcześniejsza. Mam ogólnie 5 gołąbków po tej parze. Super sobie siedzą, odpoczywają. Rzadko kiedy są wypuszczone. Pogody wiadomo, nie rozpieszczają, także dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Chciałem wrzucić, bo dawno nic nie nakręcałem, także No widać tutaj. <clears throat> Brat z siostrą tak naprawdę wzięły się w parę. Jeszcze do tego są z tego samego lęgu. Dziwne, nigdy takiego czegoś jeszcze nie doświadczyłem, także różności się dzieją czasami na gołębnikach. Ja tu niedługo będziemy rozłączać, także na spokojnie niech sobie tutaj siedzą. Dziękuję i do usłyszenia.